Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym programie. Dzisiaj pierwszy, bardzo istotny dzień walki o ogień. Walka o ogień. Otóż nasz redakcyjny kolega Michał Migała, wel Wieśniak, postanowił y, cofnąć się w swoim rozwoju. Postanowił odłączyć się od nas wszystkich. My chcieliśmy mu w tym pomóc. Wysłaliśmy go w totalne odosobnienie do bardzo, bardzo dalekiego kraju, gdzie najbliższym jego otoczeniem była tylko trawa i zardzewiałe siatki. Razem z nim pojechał nasz fantastyczny reporter Piotrek Kędzierski, czyli Kędzior. E, przez najbliższy tydzień w walce o ogień e, obserwować będziemy zmagania Wieśniaka, jego zmagania z materią. Teraz łączę się z Piotrkiem. Halo Piotr, z tej strony Jacek, szukam cię, chciałbym się z tobą połączyć, nie wiem co u was. Piotr.
Halo Jacku. Ewolucja. Dzięki ewolucji ty i ja jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Mamy samochody, komputery. Z Michałem wydarzyło się ostatnio jednak coś niepokojącego. Michał się trochę uwstecznił i jest na etapie wykrzeszania ognia. Podejdźmy do Michała, zobaczymy, jak wyglądają jego postępy. Michał. I jak? Czuję od ciebie lekki prymitywizm. Jacku, to dopiero pierwszy dzień naszych spotkań z Michałem. Mi... Pokaż, jak ty rozpalasz ten ogień. No pokaż. Gruda o grudę. I co? Rozpal, spróbuj rozpalić. Niestety, niestety, tworzywo, dzięki któremu chciał uzyskać ogień Michał, rozkruszyło się. Michał, to tyle, Jacku. Niepokoję się trochę, ale mam nadzieję, że to minie. To pierwszy dzień naszych spotkań, naszych podróży.
Tak więc dziękuję za oddanie głosu do studia. Widzieliście wszyscy sami, co tam się dzieje. Michał Wieśniak właśnie rozpoczął okrutną walkę na śmierć i życie. A te dwa nędzne, nie bójmy się tego słowa, obsrane kawałki gliny nie pomogły mu. I nie pomógł mu także Kędzior. Zapraszam na jutro.